Witajcie, moi drodzy. Dosyć długo nie robiłem już takich krótkich live'ów, które kieruję zawsze do ludzi jako Ewangelia, jako przesłanie biblijne. Dlatego też dzisiaj chciałem taki krótki live zrobić, kilkuminutowy. W drugim liście Koryntian 5:20 <clears throat> Paweł mówi: w imieniu Jezusa Chrystusa pojednajcie się z Bogiem. Mówi o tym, że dano nam przywilej, jak i obowiązek, abyśmy w imieniu Jezusa Chrystusa zachęcali ludzi do pojednania się z Bogiem. <clears throat> Nie jest żadną tajemnicą, że to, co dzisiaj wszystko widzimy, co się dzieje na świecie, powoduje utratę pokoju, powoduje <clears throat> zamartwianie się na ten temat, co się stanie dalej. Wiele ludzi naprawdę jest zmartwionych tym, co się dzieje, czy utrzyma pracę, jeżeli nie weźmie szczepionki, czy co się dzieje dalej, co się stanie dalej, co będzie z naszymi dziećmi. Kochani, pętla się zaciska na szyi tego świata. Wielcy tego świata, bogaci tego świata, władcy tego świata w cudzysłowie, którzy działają zakulisowo, no niestety dążą do jeszcze większego bogactwa, dążą do tego bogactwa poprzez zniewolenie ludzkości. Wszystko to widzisz sam, co się dzieje. Od wielu lat o tym mówimy, że proroctwa biblijne na to zwracały uwagę i zwracają uwagę. Zbliża się okres, który spadnie na ten świat. Siedmioletni okres wielkiego ucisku, który nigdy nie miał miejsca od zarania dziejów ludzkości. I teraz wielu ludzi próbuje na swój sposób szukać Boga, próbuje, modli się, ale się zniechęca, bo Bóg nie odpowiada. Ten werset bardzo wyraźnie, który podałem na początku, mówi o tym: w imieniu Jezusa Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Jak czytamy w Słowie Bożym, to chociażby w liście do Rzymian, nasze pojednanie z Bogiem jest możliwe tylko przez Jezusa Chrystusa. Bóg ustanowił swojego Syna, Jezusa Chrystusa, jako tego, do którego ma przyjść wszelkie ciało, jako tego, przed którym ma zgiąć się wszelkie kolano, a to oznacza nic innego, tak czytamy w innych słowach, że po to Chrystus przyszedł i umarł, abyśmy my nie żyli już dla siebie, ale żyli dla tego, który za nas umarł. Taki jest cały sens Ewangelii. Jeżeli się zastanawiasz, szukając dzisiaj Boga, jak Go znaleźć, przecież istnieje tyle religii, denominacji chrześcijańskich, naprawdę nie wiem jak, Tą jedyną Ewangelię stawia nam Bóg w Słowie Bożym. Nasze pojednanie jest możliwe tylko i wyłącznie przez naszą wiarę i oddanie się Jezusowi Chrystusowi. Wtedy Bóg nas przyjmuje, wtedy spełniamy wolę Bożą. Bo widzisz, wielokrotnie ludzie idą do Boga tylko po to, by im się dobrze działo, by zostać zbawionym, by żyć w niebie na wieki wieków. Ale bardzo mały procent z tych ludzi myśli o tym, że przecież chodzi o to, że ja mam spełniać wolę Bożą. Gdy Syn Boży, Jezus Chrystus, był na ziemi, wszystko, co mówił, mówił, że zarówno to, co robi, to, co mówi, nie jest od Niego, ale jest od Ojca, od tego, którego posłał. Gdy noc poprzedzającą Jego śmierć Jezus modlił się do Ojca, by Ojciec zabrał mu ten kielich, który go czeka, ta śmierć, to męczeństwo. Powiedział, że jednak niech nie moja wola się dzieje, ale Twoja. Skoro sam Jezus Chrystus o to się modlił i zawsze stawiał wolę Ojca nad swoją, to jaki powinien to być przykład dla nas? My tak samo musimy działać, jeżeli chcesz, by Bóg zaistniał w twoim życiu, musisz spełniać Jego wolę. Nie możemy traktować Boga jako dżina z butelki, jako kogoś, kto za ruchem magicznej różdżki będzie czynił nam dobrze, będzie przecież zabierze mi wszystko w moment. Tak wiele ludzi dzisiaj szuka Boga, idzie za cudami, idzie za jakimiś emocjami, wzniosłościami, zapominając, że to my mamy przyjść, ukorzyć się przed Bogiem, my musimy wyznać swoje grzechy, porzucić, powiedzieć Mu to, że całe życie grzeszyłem, całe życie słyszałem o Twoim Synu, Jezusie Chrystusie, ale no poza jakimś chodzeniem do kościoła od czasu do czasu nic nie robiłem, grzeszyłem. Nie ma przed tym ucieczki, jeżeli chcemy na ten temat porozmawiać. To wszystko dalej pójdzie, ta pętla coraz ciaśniej się zacieśni, jeśli chodzi o szyję tego świata. Ten plan, który widzimy, został już wdrożony w ruch. Nic tego nie zatrzyma. Przyjdą kolejne rzeczy, kolejne wirusy, kolejne obostrzenia, kolejne ograniczenia, kolejna dyskryminacja, jeśli chodzi o szczepionki, o cokolwiek innego. Nic z tego nie zatrzyma, a jest to początek, jak Biblia mówi, boleści, które spadną na ten świat. To jest nic, co się dzieje. Biblia nazywa to bólami porodowymi. A więc kobieta w ciąży, zanim rzeczywiście dostanie te mocne bóle, zanim zacznie rodzić, dostaje co jakiś czas skurcze. One puszczają później. I dzisiaj żyjemy w takim okresie tych skurczy.
Jednak to jest nic w porównaniu z tym, co się z tego narodzi. Dlatego ostrzegamy przed tym wszystkim. <clears throat> Wszystko to, co mówiliśmy już długi czas, się sprawdza, dlatego że nie mówimy tego od siebie, ale mówimy to ze Słowa Bożego. Bóg sam wyciągnął rękę do człowieka. Nie dość, że człowiek zgrzeszył od początku, Adam i Ewa wypowiedzieli posłuszeństwo Bogu. Pokazali, że sami chcą sobie decydować, co jest dobre, a co jest złe. Bóg od razu wypowiedział proroctwo, by ich z tego, że tak powiem, wyciągnąć, tak? Które zapowiadało przyjście Syna Bożego, który umrze w nasze miejsce, by odkupić nas z naszych grzechów. Bo każdy, kto grzeszy, nie może wejść do Królestwa Bożego. Dlatego Chrystus umarł za nas, kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami. Ale cała Ewangelia mówi o naszej pokucie, mówi o naszej poważnej skrusze w naszym sercu, byśmy uznali to, że żyliśmy po swojemu, że żyliśmy poza Bogiem, że nie liczyliśmy się z Bogiem, liczyliśmy się jedynie z tym, by mieć pieniądze, by się liczyć w tym świecie, mieć piękną kobietę albo mężczyznę w zależności od twojej płci, obojętnie co, chciałeś swego. Boga widziałeś jedynie jako coś albo kogoś, kto da mi no jakieś tam zbawienie, jak umrę, tak? Z tego trzeba wyjść. Pamiętajmy, że Bóg jest żywy, Bóg jest najwyższy, jest Stwórcą. On upomni się o to wszystko, co stworzył. To jest Jego własność. Poza tym Bóg nigdy, nigdy nie zlekceważy śmierci swojego Syna. Ona jest tak drogocenna. Chrystus zrobił tyle, cierpiąc za nas i umierając, że Bóg przez wzgląd na to nigdy nie odpuści temu światu. Ale to nie jest zła nowina, to jest dobra nowina. Każdy z nas może wyjść zwycięską ręką. Obojętnie kim jesteś, obojętnie co cię spotkało, obojętnie w jakim grzechu jesteś teraz, jeżeli przyjdziesz do Jezusa Chrystusa, Biblia mówi, pojednasz się z Bogiem. On jest pojednaniem, nie żadne prawo, nic innego jak wyznanie, porzucenie grzechów i pójście za Chrystusem. Jezus mówił, by brać swój krzyż, by nie odwracać się za siebie, za pług, gdy do Niego przyjdziemy. Jest więc to wybór na całe życie. Jest to piękna rzecz, bo Chrystus jest dobry. Bóg jest dobry. Chrystus oddał za nas swoje życie. I pamiętajmy, to, co przychodzi na świat, to już nie minie. Jedynym ratunkiem jest Jezus Chrystus, tak jak zawsze. I te rzeczy na nas spadają. Dlatego w miejsce Jezusa Chrystusa jeszcze raz prosimy, pojednaj się z Bogiem. Tego Ci życzę z całego serca.